Pamiętacie, jak 2 miesiące temu wstawiłam film z moją alokazją, która była bardzo biedna i o której mówiłam, że hydroponika jest dla niej prawdopodobnie ostatnią deską ratunku? No, mówiąc szczerze, miałam rację. Także dzień dobry kochani, witam Was oficjalnie z nowonarodzoną alokazją, która teraz wygląda przepięknie i wygląda dokładnie tak, jak wyglądała przed zimą, po czym zima ją po prostu sponiewierała. Także opowiem Wam króciutko o tej drodze. Pokażę Wam kilka ciekawostek z mojego ogródka, takich serio ciekawostek i to będzie taki luźny film. Muszę Wam przyznać, że rekonwalescencja była dość trudna. I tak jak w tamtym momencie ta alokazja wyglądała tak jak na tamtym filmiku, tak w ciągu tygodnia ona się, słuchajcie, tak posypała. Tam pozostawały w jednej sadzonce po jednym liściu i to jeszcze najmniejszym, więc tam po prostu była wielka doniczka i takie, wiecie, 3 antenki. I jeszcze takie też rozklapciałe, więc był taki moment, że ja już myślałam, że ona jest po prostu stracona. Ale na szczęście udało się ją odzyskać, udało się ją odzyskać dużo silniejszą niż wcześniej, także jestem z tego bardzo szczęśliwa. Ja do tej pory ani razu jej nie nawoziłam, czyli przez te 2 miesiące, kiedy przesadziłam ją do hydroponiki. Według zaleceń producenta nie powinno się tej rośliny nawozić przez jakieś 6 miesięcy, ale ja nie wiem, czy tak do końca w to wierzę. Wydaje mi się, że ja ją mimo wszystko nawożę trochę szybciej. Nawiozę? Nawiozę? Po nawożę? Nieważne. W każdym razie chcę to zrobić dużo szybciej niż przed upływem tych 3 miesięcy, ale póki co przez te 2 miesiące nic za bardzo nie robiłam poza podlewaniem. To, co się z nią wtedy stało, ja praktycznie całkowicie zrzucam tak naprawdę na zimę, bo ona stała w najzimniejszym pokoju, ze stosunkowo niewielką ilością światła i po prostu najgorzej ze wszystkich roślin to zniosła i dla mnie to był ból serca niemiłosierny, bo to jest jedna z moich ulubionych roślin. Dlatego jak widziałam, jak po prostu z każdym kolejnym dniem ja obcinam kolejnego, kolejnego, kolejnego liścia, no to naprawdę już przyszedł taki moment, że stwierdziłam, że coś tutaj trzeba zmienić i coś trzeba tutaj zmienić na lepsze. No i stwierdziłam, że przesadzę ją do hydroponiki jako już taka ostatnia deska ratunku, z uwagi na to, że wiele się nasłuchałam, że alokazje po prostu te hydroponiki lubią. Ja nie miałam nigdy do czynienia z hydroponiką, to w ogóle to było albo na wozie, albo pod wozem, nic nie było, wiecie, żadnej innej alternatywy. Albo się miało udać w 100%, albo w 0%, w 0%. Coś mi dzisiaj nie idzie. W każdym razie udało się w 100% i jestem przeszczęśliwa z tego powodu, te liście cały czas idą. Tylko jedna rzecz mnie, słuchajcie, zaskoczyła bardzo.
Częstotliwość podlewania. Ja nie spodziewałam się, że ja będę musiała co drugi dzień lać praktycznie pełną litrową butelkę wody, że ona będzie tak szybko wysychać. W sensie wiadomo, jest teraz gorąco i tak dalej, chociaż pomieszczenia są klimatyzowane, więc tam temperatura nie przekracza tych 25 stopni, może nawet mniej. Więc ja byłam zdziwiona, że muszę tak często ją podlewać, ale to, że roślina Wam pokazuje, jak chłop krowie na rowie, kiedy macie ją podlać, no to dla mnie jest coś po prostu niesamowitego. Tak jak wiecie, z każdą inną rośliną to jest trochę na zasadzie takiej zgadywanki, trochę na zasadzie, no okej, to co robię działa, pytanie jak długo podziała, tylko tutaj mam jawnie powiedziane, spadło poniżej minimum, masz to podlać, czy tam do minimum, no nieważne. W każdym razie no u mnie to wypada po prostu co drugi dzień, więc to podlewanie jest faktycznie dość częste. Aczkolwiek no dla mnie jest to super pomocna sprawa, że dokładnie widzę po prostu ten wskaźnik, ile tej wody tam zostało. Przyznam szczerze, że dalej nie ogarniam kwestii tego mierzenia pH i tak dalej, bo u mnie po prostu ta woda tak szybko wysycha, że wiecie, wysycha, no w sensie ta roślina najwidoczniej ma też spore zapotrzebowanie, ale ja nawet nie nadążałabym tego sprawdzać, w sensie ta woda tam nie stoi w żaden sposób ani nic, więc nie wiem nawet, czy ja to muszę robić. No szczerze mówiąc, do tej pory tego w ogóle nie robiłam i nie wiem. Dopóki coś działa, no to nie można stwierdzić, że wiecie, że to jest zepsute. Także myślę o tym, żeby kolejne moje alokazje przesadzić również w hydroponikę. Na pewno chciałabym przesadzić w hydroponikę moją alokazję Jacqueline, bo na ten moment nie ma ani jednego liścia. Ostatnio obcięłam takiego giganta, którego wypuściło mi po jakimś tam już czasie takiego, wiecie, uśpienia. Tylko że później wydaje mi się, że miała też wciornastki i po prostu ten liść obumarł. Także czekam teraz, aż znowu odbije. Nie chcę też przesadzać jej w tym momencie, jak nie ma żadnych liści, bo wydaje mi się to już zbyt ekstremalne. Także po prostu chcę to zrobić tak, że przesadzę ją, jak już jakiegoś tego liścia wypuści i będzie on tak względnie ustabilizowany. Chociaż w przypadku tej alokazji zrobiłam tak, że po prostu poszłam na żywioł i mówię, albo się uda, albo się nie uda i innej opcji nie widziałam. Także na pewno jest to coś, z czego ja bym chciała docelowo korzystać być może częściej. Zostały mi jeszcze 3 doniczki w tym rozmiarze, który ma ta alokazja i być może kupię jakieś nowe. Jedyne, co mnie frustruje, czego w tej hydroponice nie lubię, to jest koszt. Dosłownie. Koszty tych doniczek. Słuchajcie, ja się tak przyzwyczaiłam do plastikowych, przeźroczystych doniczek, które kosztują po kilka złotych, bo większość mam z Polski, więc tam najdroższa chyba kosztowała 4,50.
Że po prostu teraz, jak ja patrzę na te ceny i ostatnio zapłaciłam, ile ja zapłaciłam? Wydaje mi się, że ostatnim razem zapłaciłam jakieś 50 zł za sztukę, za tą jedną doniczkę, ale widziałam też na grupie kolekcjonerskiej na Facebooku w Polsce, że te doniczki potrafią po 150 kosztować, albo po 200 zł na przykład, że to są naprawdę szalone kwoty. I nie wiem, czy po prostu tu jest tak, że tu jest trochę taniej, czy one rzeczywiście na przykład w większych rozmiarach albo te bardziej markowe rzeczywiście są droższe, bo też mam te markowe w sklepie. Tylko ja ich nie kupowałam, bo stwierdziłam, że jeśli to ma być mój pierwszy raz, no to nie chce mi się przepłacać bez sensu. W każdym razie i tak wydaje mi się, że no 50 tam 60 zł za doniczkę to jest sporo, ale patrząc właśnie na te inne ceny, uświadamiam sobie, że chyba jednak tak ma być i może jednak ja nawet zapłaciłam mniej niż potencjalnie mogłabym zapłacić. Także no tak, to jest duże dla mnie zaskoczenie. Co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? Szklarnia, słuchajcie, w ogóle wszystkie moje rośliny odbiły się na maksa i wszystko to, co jest tak naprawdę na dworze, radzi sobie świetnie. Nawet kilka roślin, które gdzieś tam są popalone trochę od słońca, one i tak żyją i tak puszczają nowe liście i jest wszystko w porządku. Także wbrew pozorom to, co dzieje się na dworze, po dodaniu systemu podlewania, żyje pełnią życia. Trochę męczę się z roślinami, które mam w środku. Różne tam, wiecie, wciornastki, niewciornastki. Już tych roślin ogólnie zostało jak na lekarstwo, dosłownie kilka sztuk, bo ja praktycznie wszystko wyniosłam do szklarni już teraz. Ale no tam coś po prostu nie idzie i prawdopodobnie opowiem Wam po prostu o tym w jakimś oddzielnym filmie. Dziś chciałabym się skupić na sukcesach. Ogólnie mam dla Was jeszcze trzy ciekawostki ze swojego ogródka, przynajmniej mi się one wydają ciekawostkami. Pierwszą z nich jest, słuchajcie, to, że zakwitł mi rozmaryn. Pamiętam, jak ja zobaczyłam pierwszego fioletowego kwiatuszka, to miałam takie: Boże, rozmaryn w ogóle może kwitnąć? Nigdy nie spodziewałam się, że, wiecie, dożyję takiego dnia, ale pod moimi palmami mam właśnie zasadzony rozmaryn, tak na zasadzie, żeby wypełnić po prostu, wiecie, tą przestrzeń, żeby ta palma nie wydawała się taka pusta, bo ma wielką doniczkę, a tam była goła ziemia, więc chciałam po prostu, żeby było ładniej, więc jest rozmaryn. I on po prostu w pewnym momencie był cały w fioletowych kwiatuszkach i wyglądało to przeuroczo. Nie wiem, czy wy wiedzieliście, że on ma takie predyspozycje. Ja w ogóle nie spodziewałam się, że takie ziółko może mieć predyspozycję do zakwitnięcia, więc dla mnie to było duże zaskoczenie. Tym bardziej, że ten kwiatek był śliczny, był fioletowy i był właśnie tym fioletem w barwach mojej firmy, bo u mnie wszystko, co ja mam związane ze swoją firmą fotograficzną, jest właśnie fioletowe, więc tak mówię, kurczę, chyba one specjalnie dla mnie zakwitły. Także prawdopodobnie już do tej pory zdążyłam Wam wrzucić zdjęcie z tego, ale naprawdę wyglądał przeuroczo. Teraz już niestety przekwitło, tam przez miesiąc te kwiatki się utrzymywały, Dlatego właśnie zrobiłam Wam zdjęcie, ale naprawdę efekt jest super. Druga rzecz to jest, słuchajcie, coś, czego ja się kompletnie nie spodziewałam, ale moje anturium ma grzyba. I nie mówię tego ze smutkiem na twarzy. Moje anturium ma grzyba, tylko nie takiego, jak myślicie. On już teraz niestety usechł, ale mam nadzieję, że to będzie widać. Słuchajcie, o tutaj. To był taki grzybek, który po prostu sobie, wiecie, wystawał z doniczki. On był mniej więcej taki i dlaczego mnie to bawi? Po pierwsze dlatego, że no, przy mojej roślinie urósł sobie grzybek. Ja się na grzybach nie znam, więc nawet nie jestem w stanie stwierdzić, co to było. Ale dlaczego mnie bawi ta historia? Słuchajcie, jak ja kupowałam to anturium, ja go nie przesadzałam jeszcze z tego podłoża, w którym go kupiłam, bo to podłoże było bardzo dobre. I kupiłam ją od takiego kolekcjonera. No i z tym kolekcjonerem pisałam na WhatsAppie, bo on tutaj lokalnie w okolicach Malagi mieszka. Jak ja zobaczyłam jego profilowe, to się tak zaśmiałam, mówię, na bank przywiezie mi te rośliny w jakimś czarnym Mercedesie gangsterskim, nie? I słuchajcie, wiele się nie pomyliłam, bo to był czarny sportowy samochód, ale Audi, a nie Mercedes, ale rzeczywiście wszystko wyglądało tak mocno gangstersko. I rozbawiło mnie to dlatego, że tak mówię, o, może hodował też jakieś grzybki. <laughs> Wiecie? I po prostu jak zobaczyłam tego grzyba, mówię, kurde, no to jest ciekawe. Nie wiem, czy mieliście kiedyś taką historię, nie wiem, dlaczego się tak wydarzyło. Być może dlatego, że on stoi w bardzo dużej ilości kory i może ta kora była po prostu z jakiegoś, nie wiem, lasu, ale naprawdę ten grzyb był dla mnie olbrzymim zaskoczeniem, takim pozytywnym, bo aż się zaśmiałam, jak go zobaczyłam, także możecie mi dać znać, czy mieliście kiedyś do czynienia z czymś takim wyrastającym z kory, ale no, nie wiem, czy da się to przebić w ogóle. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest to, że mój Philodendron Florida w tym sezonie oszalał. Dosłownie oszalał. On mi cały czas puszcza, słuchajcie, te kwiatostany. Ja nie nadążam tego obcinać. Ale w tym momencie to już jest takie apogeum apogeum, bo praktycznie każdy liść w tym samym czasie ma swój kwiatostan. Ja czegoś takiego do tej pory nie widziałam. Znaczy, fakt faktem, że mam kilka, w jakichś doniczkach na przykład mam kilka łodyg i na przykład, że dane łodygi w tym samym czasie zakwitły, ale żeby jedna łodyga przy każdym liściu praktycznie zakwitła, no to czegoś takiego jeszcze nie widziałam, więc też Wam to wrzucam jako ciekawostkę. Ogólnie to był taki rok, w którym bardzo dużo moich filodendronów zakwitło. Czy to był El Chocoret, czy to był Florida Beauty Ghost, czy to było, co my tam jeszcze mieliśmy? Nawet Splendid mi zakwitł.
Naprawdę, tego było ogrom i po prostu ja tylko cały czas te kwiatostany, wiecie, urywałam. No bo mi to nie jest do niczego potrzebne. Może gdybym się, wiecie, zainteresowała jakoś bardziej tym rozmnażaniem przez właśnie zapylenie i tak dalej, to może wtedy bym to jakoś wykorzystała, bo nawet kiedyś sporo o tym czytałam, ale w kontekście anturium, no bo tam jest prościej. No ale jakoś tak, wiecie, no też to jest dość skomplikowane, na razie się za to nie zabieram, więc po prostu te główki, wiecie, powykręcałam. Co jeszcze? Jeszcze w międzyczasie wspomnę, że będzie mi bardzo miło, jak zostawicie jakiś komentarz, jakiegoś lajka, subskrypcję, ponieważ to pomaga mi się rozwijać, więc będę bardzo wdzięczna. Na pewno będę chciała dla Was nagrać cały plant tour, bo naprawdę teraz to wszystko tak się bujnęło do życia, jest po prostu tak ogromne i nawet ostatnio, po raz pierwszy, słuchajcie, zrobiłam cięcie mchu w połowie, bo mój Philodendron Splendid niestety przez zimę troszkę przychorował, stracił wszystkie dolne liście, więc po prostu zostały mu tylko te na górze, więc stwierdziłam, że po prostu trzeba go przeciąć w połowie i zobaczymy, co dalej będzie. I tak jak go przecięłam w tej połowie, tak od tamtej pory wypuścił dwa liście. <laughs> Jeszcze nie miałam czasu na to, żeby dołożyć mu doniczkę jak normalny człowiek. I no czeka na swoją kolej, ale cały czas żyje, jest okej. Bałam się, że to będzie, wiecie, taki pierwszy mój fail, w sensie, że pierwsze podejście i pierwszy fail od razu, ale na szczęście tak nie było, jest całkiem nieźle, dlatego mam jeszcze kilka roślin, które chciałabym właśnie też obciąć w połowie. Też chciałabym nagrać z tego film, bo tych roślin będzie kilka i zobaczymy sobie po prostu, jaki będzie ich progres, czy one się odbiją, czy one się nie odbiją, więc może jakiś taki zbiorczy już film z progresem po prostu nagram. Czy jest coś jeszcze? No powiem Wam szczerze, że moje rośliny znoszą lato dużo lepiej niż ja. Ja na przykład dlatego nie nagrywałam teraz przez jakiś czas filmów, bo po prostu jest tak gorąco, że słuchajcie, do godziny 21 to się w ogóle nie da wyjść z domu, a jak już jest 21, to jest pełno ludzi na osiedlowym basenie, których pewnie przez cały film gdzieś tam w tle słyszycie i bardzo ciężko się nagrywa. Na szczęście siedzą po drugiej stronie basenu, więc nie jest tak źle, bo gdyby siedzieli tutaj od mojej strony, no to by była masakra, więc bardzo ciężko jest nagrywać coś na zewnątrz, a dzisiaj mi właśnie bardzo na tym zależało. Ale na pewno to, co jest dla mnie najważniejsze w ogóle w tym sezonie, to to, że system podlewania to jest, Boże, to jest najlepsza rzecz, która spotkała moją szklarnię, naprawdę. Powiem Wam, że teraz, ja ostatnimi czasy mam bardzo mało tego czasu właśnie, który mogę poświęcić roślinom, więc naprawdę już było tak, że mówię, kurde, no to padnie mi wszystko w tym sezonie, bo ja po prostu no nie mam czasu tego podlewać tak często. A to słuchajcie, teraz z tym systemem podlewania to jest po prostu bajka. I dzięki temu w ogóle widzę, jak one się bujnęły i te przyrosty w ogóle są dużo większe niż w zeszłym sezonie. Więc to też właśnie mówi bardzo dużo i I jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Nagram Wam jeszcze parę przebitek właśnie tego, jak wygląda w tym momencie ogólnie mój taras, moja szklarnia, tak żebyście sobie zobaczyli takie drobne podsumowanie. Oczywiście w plant tourze wszystko będzie w pełnej okazałości. Na razie wrzucę Wam to tylko tak, wiecie, roboczo, żebyście po prostu zobaczyli, jak to wygląda, bo no, jak dobrze pamiętacie, ja miałam naprawdę olbrzymią traumę, olbrzymi uraz po tej zimie. Odechciało mi się wszystkiego, miałam ochotę wszystko sprzedać i naprawdę już myślałam, że nie odzyskam tego zapału, a jak po prostu został dodany ten system nawadniania, no to poczułam, że to hobby w ogóle narosło od nowa. Zamówiłam też kilka roślin, będzie z nich film, bo na ten moment jeszcze ich nie ma, będą wysłane dopiero w poniedziałek, dzisiaj jest piątek. Także też fajne ogólnie perełki. Cały czas zbieram się do kilku roślin, które właśnie chciałabym kupić i wydaje mi się, że nie ma lepszego momentu niż teraz, kiedy jest jeszcze lato i wiecie, to wszystko by hulało, bo ja zawsze się budzę, jak już jest zima i ciężko jest to wszystko adaptować do nowego środowiska. Ale chciałabym w końcu kupić kilka właśnie roślin. Między innymi chciałabym kupić monsterę tą Flame. To jest Burle, Marx, Flame. Wiecie, jaka ja jestem z nazw, nie chcę się kompromitować, ale to jest roślina, która mi od bardzo dawna chodzi po głowie, tylko żeby kupić jakąś dorosłą, taką, która już ma rzeczywiście ten fajny kształt, który ta monstera ma charakterystyczny, no to trzeba, wiecie, uszczuplić portfel bardzo mocno. Także na ten moment chyba nie jestem jeszcze psychicznie na to gotowa. Na pewno chciałabym jeszcze kupić Philodendrona Spiritus Sancti. Właśnie po tym, jak ostatnio u Klaudii w Liściach był odcinek, w którym gościnnie wystąpiłam i w którym właśnie jedna z twórczyń tam wspomniała o tym filodendronie i mi się miłość obudziła na nowo, bo ja już się zbierałam dawno do niego, z uwagi na nazwę, która jest po prostu dla mnie genialna. Ale jakoś tak wiecie, wszędzie gdzie widzę, to są jakieś takie mniejsze sadzoneczki za naprawdę jeszcze dość spore pieniądze, więc patrząc na to, że mi czasem coś wychodzi, czasem coś nie wychodzi, ja nagle mam wydać, wiecie, nie wiem, kilka tysięcy złotych na roślinę, no to mam jeszcze takie delikatne opory. Co jeszcze bym chciała na pewno kupić? No tak, na teraz mi nic nie przychodzi do głowy, ale jest kilka tych roślin, które na pewno chciałabym w tym sezonie jeszcze dorwać. Mam nadzieję, że mi się uda. Co prawda jest już koniec lipca, więc już koniec tego sezonu gdzieś tam się coraz bardziej zbliża. No powiedzmy, że jest połowa. Także tak, ale na pewno wszystko zobaczycie, wszystko zaktualizuję i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zrobimy sobie taką aktualizację. Dzisiaj za bardzo bez nazw, bo szczerze mówiąc średnio Mam na to przestrzeń. No jakiegoś wielkiego szału nie ma, ale to jest roślina, która stoi na zewnątrz w totalnie pełnym słońcu, więc nawet się nie spodziewałam jakichś fajerwerków. Moja agawa w ogóle ma dwa maluszki nowe, także bardzo fajnie. No tutaj jest monsterka, którą cięłam u klienta, w sensie obcięłam sobie szczyt, bo wiedziałam, że jemu nie zależy na dużym przyroście. I wzięłam sobie to do domu i tutaj widzę, będzie szedł nowy liść. Fajny ten mop z tyłu, ja wiem. Ale wcześniej było tak, że ja tutaj tego obcięłam, bo on już wyszedł w momencie ukorzeniania w wodzie i od razu zgnił, więc tutaj idzie jakiś nowy. Kaktus nie ma się najlepiej, nie wiem co to jest, ale on w zeszłym roku miał dokładnie to samo i po prostu wtedy to wszystko odkurzyłam odkurzaczem i od tamtej pory był spokój, także nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, może ktoś z Was akurat mi powie, bo nawet w internecie tego szukałam, ale niczego sensownego nie znalazłam, może Wy coś znajdziecie. Tutaj moje awokado, no, które ma tam kilka owocków. No i tutaj też jakieś nowe liście idą wszędzie, także fajnie. Tutaj mam agawy. Tutaj właśnie piękna alokazja. No, strelicja troszeczkę się popaliła, ale ona też stoi w pełnym słońcu tutaj, więc tak nie najbardziej jej to, wiecie, działa. Tutaj wszystko też wygląda przepięknie. No i szklarnia. No, prawie mi się zabiła przez kabel, ale to nic. Tak wygląda szklarnia obecnie. Jezu, jego muszę w końcu wrzucić na mech, bo do tej pory się nie mogłam zebrać do tego. Ale no wszystko jest na maksa bujne. Więc to tutaj wygląda po prostu jak, wiecie, raj. I to jest raj, <laughs> jar. I to jest raj dla jaszczurek. Jest tu ich po prostu od groma. Cały czas tylko widzę, jak zapierdzielają. Cała rodzina. Raz był jeden taki, słuchajcie, tyci, tyci, tyci. Jeszcze przeźroczysty totalnie. Więc też wyglądał uroczo. Ale tak. Wszystko wygląda mniej więcej w ten sposób. Także jest pięknie. I to jest właśnie ten filodendron, o którym Wam mówiłam, który nie ma doniczki i tak sobie żyje bez doniczki póki co. No ale żyje, więc nie naprawiajmy tego, co nie jest zepsute. No, wiatrak lata świetności ma już za sobą, ale on mi służy drugi sezon i on działa 24 na dobę, więc i tak jest nieźle. I tutaj właśnie rośliny, które przeniosłam do szklarni z domu i uważam, że to też był bardzo dobry ruch. Ogólnie powiem Wam szczerze, że mam bardzo dużo mrówek w szklarni, szczególnie na Floridach. Nie wiem, czy to będziecie w stanie zobaczyć. Bardzo dużo tego jest i one właśnie zostawiają, widzicie?
Nie wiem, dlaczego tak jest, ale mam wrażenie, że dzięki nim jest mniej na przykład wciornastków, więc no szczerze mówiąc chyba mimo wszystko wolę mrówki niż wciornastki. I tutaj też je przeniosłam do szklarni. Też sobie radzą już coraz fajniej. No fajnie jakby się wyostrzyło. I tutaj to też już była taka ostatnia deska ratunku, bo on bardzo źle wyglądał i nie mam szczęścia do verrucosum. I tutaj idzie jakiś nowy listek, na razie jakiś taki chyba mocno żałosny, ale mam nadzieję, że tutaj w szklarni się po prostu troszeczkę odbije. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się następnym razem.